Dzień dobry. Witam serdecznie w Parlamencie Europejskim w Strasburgu. Dzisiaj kończy się kolejna sesja odbywająca się tutaj w tym parlamencie. Co się odbywa po takiej, podczas takiej sesji? Jest bardzo dużo debat, dużo głosowań e, i dużo różnych spotkań e, w różnych grupach, gdzie omawiane są problemy całego świata. Opowiem Wam o tym, co w tym tygodniu było najważniejszego dla mnie. Otóż był głosowany raport dotyczący polityki spójności dla rozwoju. Co to jest ta polityka spójności? Najkrócej mówiąc, chodzi o to, żeby kiedy jest wprowadzana nowa polityka, na przykład z zakresu rolnictwa, to powinna ona być taka, żeby nie przeszkadzała rozwojowi kraju, który się rozwija. Tak żeby kraje rozwijające mogły się rozwijać równie szybko jak my. Więc to są takie polityki, które gdyby na przykład zawierały zapisy, które są zagrożeniem dla krajów trzecich, to są to złe polityki. Podsumowując, chodzi o to, że pomagając jednym, na przykład tu w Unii Europejskiej, możemy zaszkodzić tym, którzy żyją w krajach rozwijających się. Takim dobrym przykładem jest mleko, które kiedyś Europa podarowała krajom Afryki, mleko w proszku, i to zniszczyło lokalny rynek produkcji mleka, bo to mleko w proszku było za darmo. Więc taka polityka jest polityką niedobrą. Mój raport przeszedł większością głosów na sześciuset trzech parlamentarzystów. Głos pozytywny oddało pięćset czterdzieści pięć osób. Także raport jest przyjęty i będzie obowiązywał. Kolejnym głosowaniem, które odbędzie się dzisiaj, jest głosowanie nad wytycznymi Unii Europejskiej do raportu o organizacjach, o osobach zajmujących się obroną obrońców praw człowieka, ochroną tych osób. Obrońcy praw człowieka są narażeni na różnego rodzaju prześladowania i te wytyczne, które dzisiaj uchwalimy, mam nadzieję, mają chronić obrońców przed takimi atakami i przed utratą życia, ponieważ bardzo wielu obrońców praw człowieka w tym roku straciło życie.
Bardzo dużą niespodzianką były obchody Dnia Kobiet. Pani Roberta Metsola, prezydent parlamentu, zaprosiła dwie niezwykłe kobiety. Jedna to astronautka włoska, która była już w przestrzeni kosmicznej, pani Samantha Cristoforetti oraz Szirin Ebadi. Samantha Cristoforetti mówiła o tym, jak kobiety biorą udział coraz większy w tworzeniu nauki, a również w podboju kosmosu. Natomiast pani Szirin Ebadi, która jest laureatką Nagrody Nobla, jest obrończynią praw człowieka, pochodzi z Iranu, opowiadała nam o tym, jak w Iranie panujący reżim prześladuje protestujące kobiety, które nie chcą, żeby religia wytyczała całe ich życie. Chcą mieć prawo do wolności, do nienoszenia hidżabów, do nauki w, nawet na wyższych uniwersytetach. Panią Szirin Ebadi spotkałam już w dwa tysiące trzecim roku, jak było trzęsienie ziemi w Iranie. Tam ją poznałam i cieszę się, że teraz w parlamencie mogłam ją przywitać i mogłyśmy porozmawiać o tym, jak teraz pomóc Iranowi. Jednym ze sposobów pomocy, który ona również popiera, jest wzięcie pod patronat polityczny osób, które są więzione albo osób, które są prześladowane. Ona twierdzi, że nagłaśnianie ich sytuacji w mediach społecznościowych bardzo może im pomóc. Ja już od kilku miesięcy patronuję chłopakowi, który ma osiemnaście lat i który trafił do więzienia za udział w protestach. Oskarżony jest o zdradę Boga i został skazany na karę śmierci. Arshia Takdastan jest w tej chwili w celi śmierci, ale wiem, że ta kara będzie jednak anulowana i zostanie poddany osądowi jeszcze raz. Brałam udział również w debacie dotyczącej uprowadzonych dzieci ukraińskich. Tę debatę prowadziła pani Ewa Kopacz i mówiliśmy o tym, w jaki sposób możemy pomóc odnaleźć te dzieci i zwrócić je rodzicom w, w Ukrainie. Mówiliśmy też o Pomocy dla dzieci, które przebywają w Unii Europejskiej, dla dzieci ukraińskich. I tutaj są bardzo pozytywne rezultaty. Dzieci bardzo dobrze czują się w szkołach, uczą się języka. Niektóre już opanowały te języki naprawdę w sposób doskonały. Zdobywają również nagrody w różnych konkursach szkolnych i zaadoptowały się w środowisku. Wobec tego, co dzieje się w Syrii, gdzie wojna trwa już od dwunastu lat i są dzieci syryjskie, które w ogóle nie chodziły do szkoły. Ta sytuacja dzieci ukraińskich wydaje się być wręcz doskonała. Wczoraj minęła dwunasta rocznica wojny w Syrii i apeluję o to, żebyśmy pamiętali o tym, że wojna tam nadal trwa, że uciekinierzy z Syrii, uchodźcy z Syrii próbują również dostać się do Polski i na granicy polskiej są wypychani na Białoruś. Białoruś nie jest bezpiecznym krajem. Nie ma legalnych przejść, przez które ci ludzie mogliby przejść. Apelujmy do władz o to, żeby wpuszczali syryjskich uchodźców. Wierzcie mi, że jest ich niewielu. Jest ich o wiele mniej niż na granicy polsko-ukraińskiej, gdzie codziennie przechodzi około dwadzieścia dwa tysiące osób z Ukrainy. Ten tydzień w Parlamencie Europejskim się kończy, no ale nie kończy się nasza praca, która trwa nawet wtedy, kiedy nie ma nas w parlamencie. Dziękuję Wam bardzo i do następnej sesji.